No i zaczniemy pracować nad wielkim planem. W poprzednim odcinku zaczęliśmy pracę nad wielkim planem, lecz nie zdradziłem wam, na czym ten wielki plan będzie polegać. Ale ten moment nadszedł i mój wielki plan znajduje się w moim Ender Chestie, a dokładniej w tym shulkerze, który jest po prawo. Stack rapy boxów. Oto, co ten shulker właśnie skrywał, ale jak do tego doszło, że posiadamy aż 64 rapy boxy? Musimy się cofnąć w czasie o jakieś kilka tygodni.
To ja.
Nie, poczekaj, to jeszcze był ktoś, to był Dakox, kurwa, ten, co kiedyś z nim grałem. On podpiął komputer do płyty głównej i ja mówię, czy on jest pierdolnięty, bo on mówi tak, to informatyka, no nie?
No i cyk, mieć trzynastka jeszcze.
Dobra, lecę.
Ogólnie dzisiaj kurwa jakiś pik graczy kurwa po tym 4500.
Już się mówić to normy, no bo już zostały za sekrety kiedyś.
Gdzie są? O, ludzie są.
Już każdy zapomni nagle o wytyku.
Dobra, nice.
Zabiłeś?
Tak.
Zajebiście.
Mam...
Plus 300 dla Szczepana.
Mam miecz Tobiasza, nice.
No zajebiście.
No i
I jedną fajerwerkę. Kto oglądał poprzedni odcinek, ten wie, co to za miejsce. W poprzednim odcinku mieliśmy 17 losowań. Łącznie, znaczy 17 losowań na raz. Łącznie było tych losowań o wiele więcej. Z 20 bodajże 5 losowań nie wydropiliśmy ani jednej siłki, ani jednej odporności. Tym razem poszliśmy o krok do przodu. Mamy 18 losowań, czyli cały shulker i jeden shulker z jednym losowaniem. Tak więc 18 losowań. Teoretycznie i technicznie z 25 losowań nie dropnęliśmy nic. Teraz mamy 18 kolejnych, czyli szanse są gigantyczne, że coś nam dropnie. No i otworzymy sobie tak na sportowo pierwszą runę. Zeskipujemy sobie runa trucizny. Niesamowicie się już zaczyna. Weźmiemy sobie troszeczkę run. No i będziemy skipować raczej wszystko. Raczej nie będę patrzył na razie, co to tutaj dropi. Liczymy na chociaż jedną runę siły. Nie chcę za wiele, chociaż jedną, żeby to w końcu, wiesz, wydropić. Cyk, kolejna. Ach, zobaczymy, zobaczymy. Na razie trzy książki, trzy książki, dwie. Zobaczymy, zobaczymy.
Ach, chociaż jedna runa siły. No zobaczymy. 7, 18 losowań, poszliśmy o krok do przodu. No i <laughs> nie wiem, nie mam pojęcia, ile już łącznie losowań zrobiliśmy, ale jest to horrendalnie duża suma na pewno. Ogólnie rzecz biorąc, to te wszystkie odłamki, które tutaj są, były w sumie, <laughs> już ich nie ma. Te wszystkie odłamki, które tutaj były, sprzedałbym łącznie za około 3,5 miliona, ponieważ odłamki aktualnie chodzą po 135, 140 około, tak więc bardzo dużo. Tych odłamków było, nie wiem, 30 chyba staków, 27, 20 chyba 9 dokładnie. Tak więc za 3,5 miliona miałbym już runy, perk siły cały, ponieważ dla przypomnienia mam perk siły na trójkę i odporność na dwójkę. Tak więc za 3,5 miliona miałbym już cały perk siły, no i troszeczkę, może jedno, może dwie runy odporności bym kupił. A mamy, uwaga, mamy ile to jest książek? 3, 6, 7 książek, runy jest chyba 10, tak więc czegoś tu brakuje. Czekaj, runy jest ile? 10? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10 run. Tak więc 3 książek brakuje. I jeżeli brakuje siły, odporności oraz osłabienia, <laughs> jest mega lipa, nie? Dobra, uwaga, zaczynam od tej. Dwie runy siły. Okej. W końcu się poszczęściło. Dwie runy siły. Kupuję to. Kupuję to, może być. To jest 1,4 miliona na chwilę obecną około, tak więc nie jest źle. Uwaga, kolejna runa. Spowolnienie, jedna, okej, może być. 5 run AFK, to jest mega lipa akurat. Uwaga, 3 runy trucizny, 3 runy życia, 3 lifesteala i jedna odporności. Okej, robimy progres. <laughs> Robimy progres. Lepszy opening niż ostatnio. Całościowo jesteśmy raczej na minus.
Ja tak miało to wyglądać. Kurwa! Ej, zesrałem się chyba.
Aha.
O kurwa!
No nie.
To jest on czy to nie Manka?
Co?
To jest on czy to nie jest on?
Ale co?
Jakaś... Wczoraj o niej gadaliśmy, kurwa.
Chcesz Wandala czy Fantoma?
Nie pamiętam o czym, ale wczoraj był jej, kurwa...
A.
Nie wiem, nie rozmawiaj.
W tym filmie to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Wyczekujcie następnego. No i pamiętajcie o konkursie. Wystarczy napisać nick z gry w komentarzu i będziecie mieli szansę na 150 tysięcy. Ja życzę Wam miłego dnia. Siemanko!